Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Byłem właśnie w sklepie, w sieciówce bardzo znanej, popularnej, niemieckiej. I w Irlandii jest taki zwyczaj, że jeśli ktoś stoi w kolejce, a ma w ręce tylko jedną rzecz, to wszyscy pozostali, którzy mają większe zakupy, przepuszczają tą osobę dalej. I tak się zdarzyło i zdarza się często, że jeżeli ktoś za mną jest taki, a posiada w ręce jeden produkt, niezależnie co by to było, to zawsze przepuszcza się tą osobę i kolejna osoba przepuszcza i kolejna. I w efekcie ta osoba z tą jedną rzeczą wcale nie musi stać w tej dużej kolejce, żeby doczekać się na zapłacenie za ten produkt. To jest niesamowicie miłe, bo każda osoba, która dzisiaj przepuściła tego pana, ja byłem ostatni w kolejce, więc przepuściłem go pierwszy, potem następna pani, następna. No i w ciągu 5 sekund pan przeszedł jako pierwszy do kolejki, zapłacił. Kasjer nawet pominął panią, którą obsługiwał, wziął to, co miał ten pan, skasował go i dopiero dokończył kasować panią, która miała więcej produktów. Wszyscy zamienili z tym panem słowo. On uśmiechnięty odpowiedział: szkoda, że nie zrobiłem większych zakupów, skoro wszyscy mnie tak przepuszczają. Wyszedł, wszyscy byli uśmiechnięci i wrócili do swojego płacenia za zakupy. To jest niesamowicie budujące, to niesamowicie poprawia człowiekowi humor, że taki zwykły, prosty gest uprzejmości jest po prostu przez kogoś doceniony i sprawia wszystkim radość. Każda z tych osób prawdopodobnie poczuła się dobrze, bo ja się poczułem wyśmienicie, że przepuściłem tego pana i nie chodzi tu o pychę, chodzi tu o zwykłą, codzienną uprzejmość. I każda z tych innych osób prawdopodobnie tak samo się czuła, a ponadto, gdy ta osoba kiedyś pójdzie do sklepu i będzie miała jeden przedmiot w ręce, to właśnie tak samo potraktują go wszyscy inni. To jest na duży plus i to jest coś wspaniałego, takie zwykłe, proste zachowanie, które nawet niekoniecznie musi być określane chrześcijańskim. Po prostu dobre maniery, kultura i chęć uprzyjemnienia komuś życia. Druga sprawa związana właśnie z kupowaniem w Irlandii produktów w sklepach, w marketach jest taka, że kiedy ktoś stoi i ma dużo zakupów i płaci za nie, to nie ma czegoś takiego, że kolejna osoba już kolejne kroki wykonuje do przodu, przymuszając, pośpieszając tą osobę do tego, żeby spakowała te swoje rzeczy. Nie. Wszyscy wykazują się ogromną cierpliwością, czekają, aż dana osoba zapłaci, spakuje swoje rzeczy do koszyka, do torby i choćby trwało to 5 minut, bo czasami tak się zdarza, a nawet dłużej, to wszyscy cierpliwie czekają. Nie ma żadnego poganiania. I to jest też bardzo fajne, bo to nie buduje złego napięcia, stresu i jakichś takich niemiłych sytuacji, które mają często w naszych sklepach polskich miejsce.
Także chciałem tylko o tym powiedzieć, że to coś bardzo miłego, przyjemnego i takiego dobrego, zwyczajnego, co powinno być stosowane wszędzie na całym świecie. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.